Trzy sekundy już, teraz nie, nie ryzykujcie.
<laughs>
No, gdzieś daleko.
I bardzo wysoko.
O.
Kurwa, wyjebać to.
Purple.
Dziadek, nie, graj, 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 graj z krową. Kurwa, nie zmieniajmy tego.
Graj, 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 graj.
E, chciałem mu powiedzieć, żeby kurwa chuj nie raszała, bo go kiknę, ale dobra.
Chuj mu w dupę, no debil jest jebany, pepik pierdolony, Czeszek, kurwa.
<laughs> Kurwa Ryszard.
Kokot.
Długa, długa.
Tak, y, chyba idę na długą.
Jest? Kurwa no. Niemożliwe, że go zabiłem. Kurwa mać.
Matka Mołotowa tutaj.
No, dwóch u mnie przynajmniej. Nie, nie widzę!
Podchodzi, podchodzi krótka już.
Smoke jest. Macie spal zara.
Dobra, długa padła. Dwóch zostało na czterech.
Fleszuję.
Powiedz kiedyś jest, kurwa,
Długa jest.
Jest na, na długiej, na długiej.
długa, no ja pierdolę, długa jeden.
Spokojnie, jest dobra pozycja.
Skąd go za...
Awka i długa.
Tam idzie i...
Matka, nie wychodź. Bo syn jest sam na długiej.
Muszę wyjść.
Cicho.
Brawo. I
Brawo, syn. I teraz pomóż matce.
Cicho, cicho.
Stań blisko zygzaka i tyle. A możesz już spalić. Możesz już spalić. Tak, tak, tak. Brawo. Matka jeszcze masz?
długą patrz.
Matka.
Wiem, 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 wiem. U mnie jest.
Jest, cyka na oknach.
Syn, syn flash, syn flash, syn flash.
Dobra, matkę oślepi jeszcze i w tamten wbije.
Właśnie. To jest elegante geszefty, kurwa.
Asysta.
Yy, na, na midzie jest awka, synek, jak coś. Po ojcu.
No?
Synek, awkę bierz już. Czy nie było awki?
Nie było.
No jest. Jest, no jak?
Ale to nie moja, nie? A ja nie miałem.
A, dobra, to tam, tamtego zjeba. Kur.
pięćdziesiąt osiem.
Nie dawaj mu mi daj. Chcesz coś? Ja będę dziesięć koła, dobra, spierdolę. Kupię tamtemu zjebowi. Don't rush, please.
Mm.
Mhm.
Idzie długa, idzie długa.
Czyli
Ech.
Ale timing.
Akurat zaczął strzelać, no.
No.
Smoke Age'a. Gdzie jest dziadek?
No dziadek chyba rzucił.
Jest.
O kurwa. No dostałem na ryj.
Mów dziadu, jak się będzie kończył.
No tak za trzy sekundy.
Ojciec spal.
Już, już.
Aha, nie widzimy.
Nie widzimy.
Smoke, smoke.
Wchodzą, wchodzą, syn, odwróć się. Kurwa, palę się, palę się.
Przez mołotowy przebiegają.
Ja pierdolę, ale nas...
Przechodzą dalej.
Kurwa, nic nie widzę.
Ojciec, uważaj.
Kurwa, już jest blisko. Syn przepuścił.
<laughs> Ten syn popuścił! O!
Kurwa, tyle fleszy zostałem, że to chuj.
Aż popuścił.
Kurwa no. Ze wszystkich strun. Ze wszystkich strun.
Ten info, że mogą przejść plecy. Bo nas dwóch zabili, kurwa, w plecy.
Synu, dropnij.
Ty, dziadek, miałeś apkę w tej rundzie?
Dropnij kałaszkę, synu, w sumie.
Tak.
Ja wiedziałem, kurwa, że to się, to się tak kończy.
Dziękuję. Idziemy, raszujemy. Ojciec, idź na okno.
Kurwa, jak ja mam... Dobra. <clears throat>
Jezu, nie mogę trafić przeciwnika. A, wam to nagram. A co mi tam?